To, co za chwilę usłyszysz, zmieni Twoje życie.
Twoje życie.
Czy chciałbyś codziennie pamiętać pięć snów? Czy chciałbyś raz na zawsze zażegnać koszmary senne? Czy chciałbyś rozwiązywać problemy, korzystając z zasobów swojej podświadomości? Czy chciałbyś podnieść jakość swojego życia? Czy chciałbyś pokonać wszystkie swoje lęki, zwiększyć pewność siebie, bez problemów przemawiać publicznie, nie bać się pająków, wpadać na genialne pomysły, być naprawdę wyjątkową osobą, poprawić pamięć, poczuć prawdziwą wolność, działać bez możliwości porażki, lepiej wykorzystywać czas, poprawić swoją samodyscyplinę i wytrwałość, bezstresowo zdobywać nowe umiejętności, przeżyć w świadomości większą część życia. Jeśli na którekolwiek pytanie odpowiedziałeś tak, to mam coś idealnie dla Ciebie. Coś, co zostało opracowane specjalnie dla takich osób jak Ty. Jeśli zastanawiasz się teraz, co to takiego, odpowiem. Jest to trzydziestodniowy kurs świadomego śnienia. Pozwól, że opowiem Ci o nim kilka słów. Trzydziestodniowy kurs świadomego śnienia poprowadzi Cię krok po kroku do przejęcia kontroli nad Twoim snem. Został opracowany w oparciu o wiedzę na temat programowania neurolingwistycznego, wykorzystuje znajomość funkcjonowania ludzkiego mózgu, procesów zapamiętywania i sposobów uczenia się. Większość przedstawionych w nim metod nie jest dostępna w internecie. Kurs jest wynikiem sześciomiesięcznej pracy, testów, badań, edukacji, usprawnień, własnych doświadczeń, poprawek i udoskonaleń. Wszystko po to, aby był jak najbardziej skuteczny. Umiejętność świadomego śnienia przyczyni się do wzrostu jakości Twojego życia. Po obudzeniu będziesz miał o wiele więcej energii. Twoja aktywność wzrośnie. Emocje związane z przeżyciem świadomego snu wywołują eksplozję radości, a to za sprawą wytwarzania w naszym organizmie endorfiny, czyli naturalnego hormonu szczęścia. Rozbudzisz w sobie wigor, zapał i kreatywność. Wpływ na Twoje życie codzienne będzie zdecydowanie widoczny i odczuwalny.
Celem kursu jest nabycie nawyku odzyskiwania świadomości we śnie, jednocześnie w nim pozostając. Codziennie przez trzydzieści dni będziesz otrzymywać maile, które wykształcą w tobie nawyk świadomego śnienia. W każdym mailu dostaniesz proste zadanie na dany dzień. Zadania są opracowane w najbardziej optymalny sposób, tak aby każdy bez pośpiechu mógł nauczyć się osiągać świadome sny. Odczytanie jednego maila oraz wykonanie zadania nie zajmie Ci więcej niż pięć minut dziennie. Więc nie ma tutaj mowy o braku na to czasu. Dodatkowo czas, który poświęcisz na ćwiczenia, nigdy nie będzie zmarnowany. Wykorzystasz go przecież we śnie. pięć minut poświęcone podczas dnia warte jest pięciu minut świadomości we śnie. Książki oferujące kilka metod na osiągnięcie świadomego snu nie są tak skuteczne jak kurs. Dlaczego? Ponieważ są napisane, aby informować, a nie uczyć. Dają tylko i wyłącznie wiedzę, nie martwiąc się tym, czy czytelnik osiągnął zamierzony cel. Gdy przeczytasz książkę, dowiesz się paru rzeczy, zaczniesz coś robić, ale po dwóch dniach odłożysz to na później. W końcu zabraknie ci motywacji i prawdopodobnie nie będzie ci się chciało wykonywać dalszych poleceń. Zostaniesz z książką na półce, nie wracając do niej przez długi czas, jeśli w ogóle do niej wrócisz. Książka nie poprowadzi cię do twojego celu, może go tylko wskazać. Dlatego stworzyłem kurs, który jest nastawiony na realizację celu. Twój postęp jest stopniowy i sukcesywny. Uczysz się na początek zasad percepcji, aby potem przejść do bardziej zaawansowanych metod rozwijania świadomego śnienia. Nie otrzymasz tu znanych technik, które są opisywane w książkach i internecie. Otrzymasz nawyk świadomego śnienia. Główną przewagą trzydziestodniowego kursu świadomego śnienia jest gwarancja osiągnięcia celu. Nie jest dostępny na rynku inny kurs, który jest nastawiony na wyrobienie nawyku świadomego śnienia. Możesz się spotkać z kursami oferującymi opisy łatwo dostępnych technik lub przedstawiające suchą teorię. O resztę musisz zadbać sam. Natomiast ja chcę, abyś osiągnął świadomy sen. Właśnie po to opracowałem codziennie inne zadania oraz materiały pomocnicze. Dodatkowo otrzymasz bonusy poszerzające Twoją wiedzę.
Osoby chcące doświadczyć świadomego snu często na początku zabierają się z entuzjazmem za swoje sny, ale już po paru dniach przychodzą myśli typu nie chce mi się, nigdy się tego nie nauczę, po co mi to, po co się męczyć, to nie dla mnie. Podczas moich badań głównym czynnikiem, dla którego ludzie nie osiągali świadomego snu, były brak motywacji, brak wytrwałości i zapominanie o ćwiczeniu sztuki świadomego śnienia. Dlatego stworzyłem kurs, który rozwiązuje wszystkie te problemy, motywuje, pomaga wytrwać, obrazuje wyniki, zachęca do dalszej pracy i przypomina o nauce. Jak wspomniałem, kurs jest opracowany, aby gwarantować osiągnięcie świadomego snu. Wraz z kursem otrzymasz materiały pomocnicze, podręcznik jak prawidłowo stosować kurs. Znajdziesz tam opis najważniejszych zagadnień, kiedy i jak wykonywać zadania, a także rozwiązania najczęstszych problemów. Tabela snu. Jest to pomoc w codziennej motywacji i rejestr osiągnięć. Otrzymasz także bonusy. Jak podtrzymać świadomość we śnie? W tym przewodniku opisuję najskuteczniejsze metody na wydłużenie czasu świadomego snu i techniki powrotu do niego, gdy wszystko wokół się rozpływa. Jak pokonać koszmary senne? Dowiesz się, jak radzić sobie z nękającymi cię snami przy pomocy świadomego śnienia. Poznasz przyczyny powstawania i skuteczne metody zwalczania koszmarów. Bezproblemowe zasypianie. Znajdziesz tu techniki na pokonanie bezsenności oraz metody na łatwe zapadanie w sen. Jak zapamiętywać sny? Jest to nagranie M P trzy przedstawiające techniki na zapamiętywanie około pięciu snów każdego dnia. Sztuka świadomego śnienia. Artykuł o właściwościach świadomych snów i ich wpływie na nasze życie. Być może sobie pomyślisz, dlaczego nie miałbym sam się nauczyć świadomego śnienia bez nabywania kursu? Przecież to możliwe. Muszę ci powiedzieć, że masz w stu procentach rację. To prawda, że możesz sam się nauczyć świadomie śnić, ale z pewnością cenisz sobie czas i wygodę. Po co samemu męczyć się nad osiągnięciem świadomego snu, szukać wiarygodnych informacji, testować, zniechęcać się, tracić motywację, wątpić w to, czy w ogóle się uda, skoro masz w zasięgu ręki gotowy, sprawdzony i skuteczny kurs, który gwarantuje osiągnięcie zamierzonego celu. Odpowiedź pozostawiam Tobie, ponieważ wiem, że podejmiesz najlepszą decyzję.
Cześć, nazywam się Artur Wójtowicz i od kilku lat interesuję się tematyką świadomego śnienia. Gdy sam rozpoczynałem naukę świadomego śnienia, wielokrotnie się zniechęcałem, brakowało mi motywacji, brakowało mi jakiegoś takiego systemu, który poprowadziłby mnie od punktu A do B, który by mi powiedział krok po kroku, co mam zrobić, aby osiągnąć świadomy sen. Szukałem różnych technik, metod, sposobów i w końcu rzeczywiście udało mi się osiągnąć świadomy sen. I na przestrzeni kilku lat to kontynuowałem, rozwijałem ten nawyk, aż w końcu wpadłem na pomysł, aby pomóc takim ludziom jak ja, ludziom początkującym, ludziom, którzy wątpią, że mogą mieć w ogóle świadomy sen, że coś takiego w ogóle istnieje, że próbowali, ale się nie udaje. Ludziom, którzy chcieliby rzeczywiście przeżyć świadomy sen. Więc tak stworzyłem trzydziestodniowy kurs świadomego śnienia, który właśnie uczy nawyku, nie tylko osiągnięcia świadomego snu, ale uczy nawyku świadomego śnienia. Powiem parę słów o skuteczności kursu. Gdy skończyłem przygotowywać kurs, zebrałem grupę osób, która zgodziła się go przetestować przez trzydzieści dni. I po trzydziestu dniach pojawiły się wyniki. Wręcz mnie oszołomiły. Normalnie byłem w szoku, ponieważ wszystkie osoby, które wykonały rzeczywiście kurs, które przeszły, wykonywały wszystkie zadania, przeszły dzień po dniu, osiągnęły świadomy sen. To było oszałamiające. Dla mnie było to szokiem, ponieważ to oznaczało, że kurs jak na razie ma sto procent skuteczności. Oczywiście nie wiem, jak będzie to rzutowało na przyszłość, ponieważ to może się zmienić, no ale z pewnością kurs będzie miał około dziewięćdziesiąt pięć procent skuteczności. Więc dlatego go tutaj prezentuję, dlatego Ci go oferuję. Chcę Ci go pokazać, że możesz też z niego skorzystać, ponieważ jest bardzo skuteczny. Jeśli chcesz dowiedzieć się o mnie czegoś więcej, zapraszam na moją stronę w w w kropka wizjoner kropka org. Znajdziesz tam bardzo dużo informacji na temat kursu świadomego śnienia, a także rozwoju osobistego. Będzie tam też link do oferty kursu, na której to możesz znaleźć jego aktualną cenę. Daję Ci trzydzieści dni na przetestowanie kursu. Jeśli w ciągu tych trzydziestu dni uznasz, że nie nauczyłeś się niczego nowego, że nie zapamiętujesz swoich snów, że nie osiągnąłeś żadnych korzyści, że ten kurs nie jest wart tych pieniędzy, napisz do mnie, a zwrócę Ci wszystkie pieniądze.
Właśnie tak, jeśli mój kurs w Twoim przypadku nie działa, nie zamierzam brać za niego pieniędzy. Płacisz tylko wtedy, gdy jesteś zadowolony z efektu. W innym przypadku oddaję Ci pieniądze. Więc masz trzydzieści dni, przetestuj kurs, sprawdź, przejdź wszystkie zadania i zobacz, czy on działa. Jeśli nie, napisz, oddam Ci pieniądze. Aha, na stronie z ofertą kursu rozpisałem trzydzieści korzyści, które osiągniesz, gdy przejdziesz cały kurs. Więc warto tam zajrzeć, ponieważ są też tam materiały, których nie umieściłem w tej prezentacji. Więc najlepiej zajrzyj teraz do tej oferty, przeczytaj ją do końca i zapraszam do skorzystania z kursu.